Cześć, witaj na kanale Życie i świat w pigułce. Wyobraź sobie, że zasypiasz i tym samym wkraczasz do innego, w pełni wykreowanego przez siebie świata. Możesz na przykład latać, spotkać się ze znanym aktorem lub odwiedzić dawno nieżyjącą ukochaną osobę. To wszystko jest możliwe, jeśli tylko nauczysz się programować swoje sny. Oprócz niezwykłych snów, świadome śnienie to także szansa na życie marzeniami, uzdrawianie siebie, odkrycie przyszłych wcieleń, rozwinięcie się duchowo, rozwiązanie problemów codziennego życia czy odwiedzenie innych rzeczywistości. Jeśli zastosujesz się do prostych reguł, to wkrótce zasilisz szeregi osób śniących świadomie. Osoby, które potrafią śnić świadomie, nazywane są oneironautami. Jeśli nękają cię nocne koszmary, znacząco pogarszasz jakość snu. A gdy będziesz wiedzieć, jak śnić świadomie, możesz szybko wybudzić się z koszmaru. Taka umiejętność pozwoli ci przerwać zły sen, a następnie spokojnie powrócić do spania. Jeżeli więc często nękają cię koszmary, powinieneś rozważyć naukę sposobów na świadome sny. A teraz przedstawię Ci kilka technik, aby zacząć stosować świadomy sen. Technika autosugestii to jedna z najprostszych metod osiągania świadomego snu. Warto zatem zacząć pracę nad kontrolowanym śnieniem właśnie od tego sposobu. Polega on na samodzielnym wyznaczeniu sobie zadania tuż przed pójściem spać. Tym zadaniem oczywiście jest świadome śnienie. Spróbuj zasugerować sobie, że gdy zaśniesz, będziesz kontrolować to, co ci się śni. Postaraj się również bardzo mocno uwierzyć w to, że tak będzie. Technika M I L D. W tłumaczeniu na język polski oznacza to pamięciowe wywołanie świadomych snów. Technika ta polega na zapamiętaniu pewnych przedmiotów ze świata rzeczywistego, aby następnie móc rozpoznać je we śnie. Jeśli zastanawiasz się, jak mieć świadomy sen bez znaczących zmian w cyklu snu, to ta metoda jest dla Ciebie. Drzemki, z których prawdopodobnie korzystasz, od czasu do czasu mogą Ci pomóc w przejęciu kontroli nad snami. Podczas krótkiego cyklu spania zwiększa się prawdopodobieństwo doświadczenia świadomego snu. Regularne popołudniowe drzemki mogą więc przynieść niespodziewane korzyści. Technika obserwacji rąk. Zgodnie z opisem techniki obserwacji rąk, aby wejść w świadomy sen, należy wygodnie usiąść i patrzeć się we własne dłonie. Nie powinniśmy wtedy skupić wzroku, aby obraz pozostał lekko rozmazany. Kiedy już osiągniemy rozmyty obraz, wzrok powinien się powoli wyostrzać. Wraz z tym należy wypowiedzieć słowa: teraz widzę swoje dłonie we śnie i wiem, że to jest sen.
Następnie mamy wyobrazić sobie, że widzimy własne ręce podczas snu. Wielokrotne powtarzanie tego ćwiczenia ma przynieść nam świadomy sen. Powinno ono nam się bowiem przyśnić, co w efekcie umożliwi rozpoznanie snu i zyskanie tym samym umiejętności świadomego śnienia. Na koniec, dla zainteresowanych warto wiedzieć, że świadomy sen może pomóc w pokonaniu fobii lub uzależnienia, ułatwia radzenie sobie z traumami, koszmarami, a także uzdrawia. Jeśli spodobał Ci się materiał, zostaw łapkę oraz suba i wspólnie rozwijajmy nasze pasje. Cześć!